Lekcja numer jeden, taka najbardziej chyba oczywista, jest, jest taka, co głównie staje się obiektem ataków rosyjskich, czy to fizycznych, czy to, czy, czy to cyberataków. Są to głównie konwencjonalne elektrownie, głównie węglowe, no bo gazowe nie były tak rozpowszechnione, też wodne, czyli po prostu klasyczne, konwencjonalne elektrownie oraz stacje elektroenergetyczne. I pierwszą taką lekcją dla nas, dla Polski dosyć smutną jest to, że gdyby podobna historia spotkała nas, to znaczy doszło do pełnoskalowej inwazji na, na Polskę, czy też dywersji na szeroką skalę w, w Polsce, dużo łatwiej byłoby osiągnąć blackout niż, niż na Ukrainie. Ukraina przez trzy lata w zasadzie miała bardzo krótkotrwały jeden moment, tam w listopadzie dwudziestego drugiego roku, gdy możemy mówić o częściowym blackoucie, natomiast nie miała takiego, takiej sytuacji, żeby całe państwo było na długi czas wyłączone z zasilania. U nas byłoby to dużo łatwiejsze do osiągnięcia, z uwagi na to, że opieramy się na konwencjonalnych elektrowniach węglowych, które są łatwiejszym celem i nie mamy aż tak, takiego nadmiaru stacji elektroenergetycznych jak, jak w Ukrainie. Więc lekcja, która z tego płynie, jest taka, że paradoksalnie te konwencjonalne elektrownie węglowe nie są wcale tak bezpieczne.